Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Bunny. W dzisiejszej mistrzowskiej bitwie T siedemdziesiąt jeden. On już chyba kiedyś był na kanale, ale po patchu dziewięć osiemnaście, czyli po zmianach w losowaniach w czołgach lekkich, po zmianach czołgów lekkich, T siedemdziesiąt jeden uważam, że jest jednym z ciekawszych, y, lekkich czołgów, w szczególności, że w przeciwieństwie do Bulldoga nie oberwał po sile ognia jak Bulldog. Bulldogowi zabrano z dziesięciu pocisków cztery, także zostało mu sześć. A z kolei T siedemdziesiąt jeden stracił tylko i wyłącznie trochę penetracji, magazynek sześciu pocisków dalej na swoim miejscu. No i widzimy, że zdecydował się pojechać na dość niebezpieczną tak naprawdę miejscówkę, bo jeśli jakiś scout będzie raszował z przeciwnej strony, to jesteśmy wykryci i wtedy wszystko nas tu czyści. Na razie bezkarnie piąty pocisk i szósty pocisk. W oku mamy osiemset osiemdziesiąt dwa obrażeń i zwróćcie uwagę, właśnie przyjechał W Z sto trzydzieści jeden, trzeba się wycofać i często to wycofanie tutaj się nie udaje, ponieważ obrywamy i od I S A dwa w gąsienicę, także idealnie. No i generalnie można odważnie powiedzieć, że udany wyjazd, ponieważ osiemset osiemdziesiąt dwa swoich obrażeń, siedemset sześćdziesiąt pięć. Oglądamy tą bitwę z zapytaniem, czy ten czołg nie jest zbyt O P w tym momencie. Oczywiście losowanie na siódme poziomy, także mm, nie powiedziałbym, że idealne dla czołgu lekkiego, bo czołg lekki siódmego poziomu chyba idealnie czułby się tak naprawdę na ósemkach, miałby dużo większy potencjał zadawania obrażeń. Na dziewiątkach bywa różnie, ponieważ już jest dużo łatwiej o błąd i o stratę na przykład pięciuset H P jednym, jednym strzałem z ośmiuset czterdziestu. Rozwalony Amorak, już zostało tak naprawdę niewiele punktów życia, ponieważ tylko i wyłącznie trzysta jeden. Sam zadał tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć obrażeń, dalej siedemset sześćdziesiąt pięć po podświetleniu. To niestety są uroki tych tierów, że nawet jeśli wyświetlił, ponieważ wyświetlił naprawdę dużo czołgów ciężkich, nikt nie miał zasięgu radia, żeby do nich strzelać, także z racji tego powiększę minimapę, a jak, bo po raz kolejny zapomniałem, mamy I S A drugiego, otrzymuje w tym momencie trafienie, schowa się. Jeśli chodzi o penetrację na zwykłym pocisku, to są pociski podkalibrowe, uszkodzenia sto pięćdziesiąt, penetracja sto czterdzieści pięć, wcześniej było sto siedemdziesiąt pięć i dwieście dziesięć na pocisku premium, również sto pięćdziesiąt średnich obrażeń, także potencjał magazynka to jest dziewięćset obrażeń i trzeba sobie odważnie powiedzieć, że jeśli ten czołg rzuci na piątki, to on jest w stanie dwa czołgi piątego poziomu jednym magazynkiem załatwić.
Pestka co dwie sekundy, także naprawdę robi swoje. Do tego pociski podkalibrowe na podstawowej amunicji, także idealnie, ponieważ czas lotu pocisku jest zdecydowanie najkrótszy. Drugie pociski to kumulacyjne. Oczywiście tu już trzeba przycelować na przykład Wisa trzeciego od boku, żeby na przykład nie poszło w warstwowy pancerz. Mamy H T C, pierwszego strzału nie dostał, drugi oberwał, sto czterdzieści dziewięć zadanych obrażeń, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt cztery, no i w zasadzie udało mu się zadomowić tutaj na środku. To jest też y, rzadkie zjawisko, przynajmniej w tych bitwach, w których ja gram, żeby nikt go nie przeganiał. Kiedyś była na kanale y, bitwa R U, gdzie gość zrobił stąd, zdaje się, dwanaście tysięcy po spocie. Nie przyjechał tu żaden wrogi czołg, jednak zdecydowanie częściej kończy się to bardzo szybkim powrotem do garażu, nawet jeśli dojedziemy tutaj do tych krzaków, ponieważ w momencie, kiedy scout rusza z przeciwnej strony, dojeżdża tutaj do tego miejsca, nikt nie jest w stanie dać nam na tyle skutecznego covera, żebyśmy to przeżyli. jeden do zera, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt cztery obrażeń, no i chyba trzeba poszukać troszkę innego miejsca, ponieważ to miejsce nie będzie już przynosiło tyle, ile chciałby nasz bohater. Mamy teraz Tigera P na bokiem, także będzie możliwość oddania kilku strzałów. Niestety drugi pocisk niecelny, trzeci już w celu, czwarty nie. Zostają jeszcze dwa pociski w magazynku. To oczywiście bardzo krótki czas przeładowania, także nic nie boli ładowanie. Jak na przykład w Batchacie trzydzieści siedem sekund i okazuje się, że mieliśmy jeszcze dwie pestki i właśnie mielibyśmy okazję je włożyć. No cóż, życie. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt trzy obrażeń. Na razie dość stateczna bitwa. Zresztą Lakeville bywa bardzo problematyczne dla czołgu lekkiego, bo czasem nie bardzo trudno jest znaleźć sobie tutaj dobre miejsce, żeby móc zadawać obrażenia i przede wszystkim spotować. Ten wjazd na początku no, bywa różnie, można też zdecydować się od strony miasta na podświetlenie środka, ale naprawdę, no cóż, ja się nie czuję wybitnie komfortowo na Lakeville. Są mapy, na których dużo lepiej mi się hasa. Mamy Black Prince'a, on jest zdaje się tyłem, także formalność, już zadane kolejne obrażenia. W tym momencie został zniszczony, zdaje się było podpalenie, mamy prawie dwa tysiące obrażeń. Po podświetleniu nic się nie zmieniło, zostaje wykryty, także oby teraz nie dać się trafić. Tutaj jeszcze T trzydzieści cztery sto czeskie coś kombinuje, a okazało się, że Komet wjechał na środek i zaczyna bruździć. Bohaterem jest Heavy Call jeden z klanu, myślę, że to się czyta, no nieważne, Dekaskun. Przeciwnik zaczyna zdobywać bazę, mamy dwa do dwóch. Zostało jeszcze czternaście zwykłych pocisków i dwadzieścia cztery pociski premium, także tutaj mamy dużo większy zapas niż na przykład w A M X-ie trzynaście siedemdziesiąt pięć.
o którym odcinek i moją bitwę będziecie mieli okazję zobaczyć. No nie wiem, w przeciągu tych dwóch tygodni ona już jest nagrana i czeka teraz tak naprawdę na publikację. Temu Kometowi już zostało naprawdę niewiele punktów życia. Jeśli dobrze pamiętam, to jak nasz bohater stamtąd jechał, Komet miał yy, full życia, teraz już ma tylko sto dziewięćdziesiąt osiem, także dwa strzały od T siedemdziesiąt jeden i Komet będzie mógł spokojnie pójść do garażu i wybrać sobie inny czołg do bitwy. Jest strzał, jest drugi strzał, także w tym momencie pożegnany. Zwróćcie uwagę, bardzo dobrze się schował za krzakami, mimo to został wykryty. Gdzieś tam sojusznicy walczą o tą bazę, ponieważ co chwilę widzimy zdobywanie, zatrzymanie zdobywania i tak dalej. Jeszcze dwadzieścia dwa zwykłe pociski, czternaście, dwadzieścia dwa pociski premium, czternaście pocisków zwykłych. I tak jak mówiłem, nie ma takiego problemu z amunicją jak w A M X trzynaście siedemdziesiąt pięć, gdzie już kilkukrotnie kończyłem bitwę bez amunicji i być może właśnie dlatego była przegrana. W tym momencie H T C otrzymuje trafienie. Miejmy nadzieję, że ktoś jeszcze pojawi się i oberwie, ponieważ to są bardzo łatwe punkty obrażeń dla T siedemdziesiąt jeden. Na razie cisza cztery do sześciu. Czas zdobywania bazy udało się zbić, także można spokojnie teraz jeszcze przez dwie minuty pokombinować. Tutaj też trzeba sobie powiedzieć, że jeśli wjedzie jeszcze trzeci przeciwnik, to te punkty zdobywania bazy będą lecieć dużo szybciej. No i oczywiście czas, czas się skróci. Jeśli chodzi o czołgi, to Tiger i I S próbuje odbijać, jednak zwróćcie uwagę, że dużo więcej czołgów przeciwnika jest w okolicach bazy niż sojuszników. cztery do sześciu, także mimo świetnej gry naszego bohatera na razie bitwa nie układa się po jego myśli i nie układa się po myśli jego drużyny. Jedzie, przejeżdża spokojnie na drugą stronę, z trzech przeciwników zaczyna zdobywać bazę, także pięćdziesiąt jeden sekund do końca. Na szczęście któryś sojusznik wjechał i zatrzymał. Mamy w tym momencie Tigera P odprawionego do garażu, który liczył na to, że spokojnie będzie w stanie skończyć zdobywanie bazy. Niestety wykryty prawdopodobnie przez artylerię. pięć do siedmiu już mamy dwa tysiące trzysta osiem, także gdyby ta bitwa skończyła się w tym momencie dla niego, to jeśli chodzi o obrażenia, byłaby już bardzo dobrą bitwą. Do tego czterech zabitych przeciwników i jest okazja zrobić rajd na tyły i wykończyć artylerię. Pociski kumulacyjne, nie, podkalibrowe, także może strzelać przez murki i tak dojdzie do penetracji. W tym momencie Crusader już w garażu. T dwadzieścia pięć przez dwa zaczyna uciekać. On chyba skoncentruje się przede wszystkim na artylerii, a później na T dwadzieścia pięć. Druga artyleria, którą jest Lorka sto pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt, już tak naprawdę potrzeba tylko i wyłącznie jednego strzału, nawet podmuch przelatującego pocisku by ją wykończył. W tym momencie przeładowuje dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt jeden obrażeń. Mamy już medal specjalisty i On zabił sześciu i jeszcze dwóch sojuszników ma jakiekolwiek obrażenia, ponieważ yy, zabitych przeciwników, ponieważ jeden ma dwóch, drugi ma jednego i nasz bohater w tym momencie zdominował bitwę. Mamy tam T dwadzieścia dziewięć, być może będzie okazja znaleźć przestrzał i go wykończyć. Potrzebny jest jeden pocisk. Mamy też na dobicie Oni, który ma siedem punktów życia, także gdyby udało się... I S również sto osiemdziesiąt trzy, także gdyby udało się wpaść z jednym magazynkiem, to tak naprawdę wykończy wszystkich pod warunkiem, że będzie penetrował. Jeszcze cztery pociski, być może teraz oberwie Oni, ono jest bokiem, także już wylądował w garażu. Mamy medal Radleya Waltersa, I S A dwa gdzieś w okolicach bazy, T dwadzieścia pięć przez dwa wyjeżdża na pozycję na J cztery, także trzeba będzie uważać, ponieważ ono jest w stanie dwoma strzałami wykończyć naszego bohatera. I S jako jedyny, I S drugi został na bazie, zdobywa bazę. Nasz bohater już przeładował magazynek, jeszcze siedem pocisków podkalibrowych. Zostały trzy czołgi ciężkie, dwa czołgi ciężkie i jeden niszczyciel czołgów. Znowu przeładowuje pociski, w tym momencie kumulacyjne, czyli pociski złote, dziewięciu zabitych przeciwników, trzysta punktów życia i szansa na medal Radleya Waltersa, medal Pula. I z drugi, który jest na bazie, tak naprawdę może go zdjąć jednym strzałem ze swoimi trzysta, trzysta dziewięćdziesiąt średnich obrażeń. Miejmy nadzieję, że tak się nie stanie. T dwadzieścia pięć przez dwa potrzebuje dwóch strzałów, żeby wykończyć, i Tiger P również dwóch, chociaż może mu szczęśliwie polosować i wystarczy jeden. Właśnie wykrył Tigera P na środku, także w tym momencie on nie stanowi zagrożenia. Co więcej, T dwadzieścia pięć przez dwa również wjechał na środek, także nie wiem, co chcieli osiągnąć. Pociski podkalibrowe na środku, także mimo tego, że trafił w gąsienicę, udało się zadać obrażenia. Zwróćcie uwagę, I S drugi się na niego czai, <laughs> na szczęście nie trafił, prawdopodobnie nie zdążył skupić, gdyby trafił, byłoby tak naprawdę po grze. Także nasz bohater się wierci, kręci, będzie trzeba poszukać innego sposobu na wykończenie. Znów o mały włos, można by nawet powiedzieć motyla noga, było tak blisko. dwieście czternaście punktów życia Tigera P to są po raz kolejny dwa strzały. Kilka strzałów jest potrzebne. No kurczę, gdyby teraz były pociski w magazynku, zostałby odesłany do garażu i tak naprawdę zostałby zabezpieczony medal Pula. Jednak tak się nie stało, ponieważ y, jeszcze przeładowywał, ale Tiger P postanowił mu na tacy podać medal Pula jako jeden z dziesięciu tak naprawdę. Dziesiąty zabity przeciwnik, medal Pula, trzy tysiące pięćset dziesięć obrażeń, siedemset dziewięćdziesiąt trzy po podświetleniu, co oczywiście nie jest chlubnym wynikiem dla czołgu lekkiego.
T dwadzieścia pięć przez dwa po raz kolejny nie trafia. Nasz bohater ładuje już pociski mm, kumulacyjne. No i w tym momencie I S dwa za dwieście czterdzieści pięć. Jak się okazało, nie miał topowej armaty, także, y, nie był go w stanie zdjąć na jeden strzał. Y, pięćdziesiąt sześć punktów życia, trzysta czterdzieści cztery po podświetleniu, dobra, tysiąc sto trzydzieści siedem po podświetleniu, już jak na czołg lekki jakoś, nazwijmy to, przyzwoicie wygląda. T dwadzieścia pięć przez dwa w tym momencie wyświecone, y, potrzebna jednego strzału, no i w zasadzie troszkę, e, połączenie retardinium z moronium, ponieważ wyjechał idealnie na środek pod lufę T dziewięćdziesiąt jeden. Jest czas na przeładowanie, czternaście jeszcze pocisków i z drugi mm, y, jest pełny, także tutaj trzeba będzie trochę pokombinować. M dwanaście już zbliża się w stronę, y, bazy, T dwadzieścia dziewięć również, także teoretycznie jest możliwe go wykończyć, jednak musiałby dwa magazynki opchnąć bezbłędnie. Co gorsze, prawdopodobnie jest sklejony w którą, z którąś ścianą kościoła, także nie będzie możliwości go objechać tak, żeby nie nadążył lufą, także trzeba podchodzić dwa trzy razy do tematu. Już jedenastu zabitych przeciwników, no tutaj żadnego więcej medalu nie będzie, ale może być jeszcze satysfakcja i dwunastu zabitych przeciwników. trzy tysiące pięćset czterdzieści osiem obrażeń, tysiąc sto trzydzieści siedem po podświetleniu i trzeba sobie powiedzieć, że na T siedemdziesiąt jeden, na A M X trzynaście siedemdziesiąt pięć takie wyniki się bardzo często zdarzają. Może na A M X trzynaście siedemdziesiąt pięć nie, ponieważ nie mamy tyle amunicji, ale tam dwa pięćset, dwa i pół, dwa sześćset, dwa siedemset obrażeń jak najbardziej, nawet zdaje się pod trzy tysiące, jednak później już zostajemy bez, e, kulek w magazynku i możemy jedynie taranować, ewentualnie prowadzić zwiat. T dwadzieścia dziewięć ma jeszcze sporo punktów życia, także jest w stanie przyjąć jakieś obrażenia. I z drugiej schował się w uliczce, także zobaczymy, co zadecyduje nasz bohater i jak postanowi do niego podjechać. Już w tym momencie zatrzymane zdobywanie bazy. Jestem ciekaw waszej opinii, czy uważacie, że ten czołg jest O P. Tak, teraz widzę, że to jest podstawowa armata, nie ta topowa. Kolejne zadane obrażenia trzy tysiące osiemset, także jest realna szansa na przekroczenie czterech, czterech tysięcy obrażeń, jeszcze dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć punktów życia, cztery pociski w magazynku, być może postanowi przeładować, być może podjedzie od drugiej strony, ciężko powiedzieć, zaraz zobaczymy, na jakie rozwiązanie się zdecyduje. Po raz kolejny zdobywa bazę, jednak tutaj cztery minuty to naprawdę wieczność. Przeładowuje magazynek, zobaczymy, z której strony postanowi podjechać. Oby T dwadzieścia dziewięć się na nim skoncentrował, dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć może być ciężko z wykończeniem go jednym magazynkiem. Jeśli T dwadzieścia dziewięć zada jakieś obrażenia, to będzie tak naprawdę po zawodach. No i T dwadzieścia dziewięć nie bardzo się kwapi do wyjazdu, już mamy tych obrażeń trzysta dziesięć. Już w tym momencie potrzebny jeszcze jeden strzał, mamy wykończenie, zapraszam do tabeli wyników.
Bitwa moim zdaniem genialna i na siódmych poziomach czołgów lekkich bardzo często zdarzają się takie bitwy, także gorąco Wam polecam. Mamy zatem bitwa asa pancernego, zwiadowcę, brutala, pojedynkowicza, ogień skuteczny. Do tego medal Pula, medal Pasucciego za zabicie dwóch artylerii, nie trzech, ponieważ w momencie, kiedy zmniejszono ilość możliwej artylerii w bitwie, zmniejszono również wymagania do medalu Pasucciego, służba patrolowa, duży kaliber, czołgista, snajper i specjalista. Lista trafień, uszkodzeń i wykończonych przeciwników jest naprawdę imponująca. pięćdziesiąt oddanych strzałów, czterdzieści trzy w celu i trzydzieści dziewięć z penetracją, co dało nam sumę cztery tysiące pięćset dwadzieścia osiem obrażeń, z czego dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt z dystansu większego niż trzysta metrów. Uszkodził trzynastu przeciwników, osobiście wykończył dwunastu i tak naprawdę dwóch zabrakło do medalów boha-, medala boh-, medalu bohaterów Ros-, Rosjeni. Cała bitwa trwała czternaście minut czterdzieści siedem sekund, no i z racji tego, że używał bardzo dużo pocisków premium, minus czterdzieści dwa tysiące sześćset pięć kredytów i bazowe doświadczenie to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Zobaczmy, jak wygląda na tle drużyny. No wynik trzykrotnie, prawie trzykrotnie lepszy niż następny w drużynie M dwanaście. No i później już tak naprawdę coraz gorzej. Jeśli graliście T siedemdziesiąt jeden po zmianach, zapraszam Was do napisania w komentarzu, jak Wasze wrażenia. Zapraszam Was również do zlajkowania materiału, to pomaga się rozwinąć youtuberowi, czyli mnie. No i do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bany.